PL. Pepco. Więcej za mniej codziennie.
Dlaczego Wielkanoc z Carrefour ma mieć więcej smaku?
Bo mamy jeszcze więcej świątecznych produktów w super cenach. Na przykład słodycze Milka do 30% taniej, a kaczka Barbari 9,99 za kilogram z aplikacją Mój Carrefour. Carrefour. Wszyscy zasługujemy na najlepsze.
Dla dzieci nie ma nic lepszego niż swobodna i beztroska zabawa. By mogły się nią cieszyć bez przeszkód, potrzebują Ciebie. Sięgnij do lodówki i daj im Kinder Mleczną Kanapkę. Chłodny mleczny krem i pyszny miód pomiędzy dwoma puszystymi biszkoptami. Kinder Mleczna Kanapka i zabawa może trwać dalej.
Każdego dnia życie przynosi nowe wyzwania, a Sanytol pomaga się z nimi zmierzyć. Doskonale czyści i jednocześnie dezynfekuje, zabijając wirusy, bakterie, grzyby bez użycia chloru. Sanytol. Zdrowy styl życia.
Czasem jest wszystkim, czego potrzebujesz. Czasem sprawia, że dostrzegasz urocze pomyłki. Jest zawsze, gdy jej potrzebujesz. Family. Kawa każdej mamy.
Te dni i noce pełne Twej miłości i troski. Robisz wszystko dla swojego maleństwa. Nigdy się nie poddajesz. My też nie. To dla Was nasze przełomowe odkrycie, by wspierać odporność i zdrowy rozwój Twojego dziecka. Unikalna receptura, a w niej immunoskładniki, białko OptiPro oraz oligosacharyd 2FL o strukturze identycznej jak w mleku mamy. Jedyne takie mleko następne. NAN, nasze najlepsze. Żywienie dla przyszłości.
Pokoje mają różne kształty i wymiary. Z elektrycznym odświeżaczem powietrza Airwick wypełnisz nieprzerwanie ulubionym zapachem każdą przestrzeń, bez względu na jej rozmiar. Wypróbuj już dziś elektryczny odświeżacz powietrza Airwick.
Nuda? No. Może wyzwanie?
No?
Spróbujcie nowej Mirindy Mixit. Dawaj!
Wow! Smak truskawki liczi daje radę z tymi trikami. To teraz my!
No to idź. Ja wolę smak jabłka kiwi.
Spróbuj nowej Mirindy Mixit.
Lay's Oven Baked to nowa odsłona Lay's z pieca. Pysznie pieczone chipsy mają 50% mniej tłuszczu i smakowite przyprawy.
Każdy się skusi. Spróbuj Lay's Oven Baked o smaku jogurtu z ziołami, grillowanej papryki lub solone.
Nowość. Kaszki i deserki Gerber Organic.
Pan Organik farmę miał i uprawiał ją. Gerber na niej kupował i ja.
Mleko od krów karmionych eko. Zboża i owoce rosnące we własnym tempie.
Gerber pysznie przyrządzał i ja, żeby maluch zajadał i ja.
Nowe kaszki i mleczno-owocowe deserki. Poznaj gamę smaków Gerber Organic. Od farmera do Gerbera.
Mój blask nigdy nie gaśnie. Nieważne dokąd zmierzam. Nowy miejski podkład Rimmel Lasting Radiance. Pierwszy podkład z technologią Urban Shield, która chroni skórę przed najmniejszymi cząsteczkami zanieczyszczeń. Wybieram blask. Rimmel Lasting Radiance. Live the London Look.
Porozmawiajmy dzisiaj o złotych misiach Haribo. Kto pierwszy się rzuci na żelki? Te żółte to bym jadł i jadł. Ja wolę te malinowe, bo one są bardziej truskawkowe. Wszystkie są takie owocaśne. Ja sobie wziąłem jednego do ściskania. Skaczą hop, hop, hop. Chciałem jeszcze powiedzieć, że żelki Haribo są przepychotne.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Żeby rozwinąć skrzydła, dynamicznie ruszyć naprzód, potrzebny jest odpowiedzialny partner, taki, który ceni te same wartości, ma serce do walki i chęć zwyciężania. PKN Orlen z dumą dołącza do królowej motosportu i rozpoczyna współpracę z Robertem Kubicą. Orlen, nasza największa, innowacyjna polska marka, jest widoczna na wyścigowych torach świata, umacniając swoją międzynarodową pozycję. Będziemy napędzać emocje, napędzać przyszłość. PKN Orlen. Tik-tak. Mała rzecz, a świeży. A ty? Jaki smak wybierasz?
Wniesienie i montaż tylko gotówka.
Znów muszę szukać bankomatu bez prowizji.
W Nestbanku nie szukasz, w Nestbanku masz.
Każdy bankomat w Polsce za darmo i prowadzenie Nestkonta za 0 zł. Nestbank, numer 1 w rankingu poleceń.
Biedna rodzina na tydzień zamieni się domem i budżetem z rodziną, która nie musi sobie niczego odmawiać.
Szaleństwo.
Dla niektórych to będzie prawdziwy szok.
Ten pokój jest tak duży jak cały nasz parter. Ucz się, to też będziesz tak żyła.
Mówi się, że pieniądze szczęścia nie dają, a jak jest naprawdę?
Czego oczy nie widzą,
Biedni kontra bogaci. Dzisiaj o 21:00 w Polsat Cafe. Wiosenne flirty i romanse z nieznajomym w Polsat Cafe.
Ty szukasz czego? Przygody czy miłości?
Metamorfozy od stóp do głów i randki szyte na miarę marzeń.
Co, wołamy twoją tajemniczą nieznajomą?
Bo prawdziwa miłość może ukrywać się pod niewłaściwym strojem.
Wow.
<laughs> Musiałby mnie totalnie pokopać, żeby mieć coś takiego na głowie.
Nowe odcinki.
Myślę, że moglibyśmy być fajną parą.
Randka z nieznajomym w czwartek o 21:00.
Na program zaprasza sponsor, producent twarogu sernikowego.